Final Four. Wielkie emocje siatkarskie w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej przy ulicy Koeniga dwadzieścia. Dziś do boju staną cztery najlepsze drużyny, które wyłonione zostały z całego sezonu rozgrywek. Na trybunach rzesze kibiców, burmistrzowie, a także radni dzielnicy. Zobaczmy, jak przebiegała impreza. Panie burmistrzu, jak ocenia pan dzisiejsze rozgrywki?
Jestem miło zaskoczony, bo pół życia grałem w siatkówkę i jest to dla mnie takie budujące, że rozgrywki są amatorskie. Teraz gra aktualnie Galeria Iskra Ursus, czyli nasza drużyna.
Dobrze im idzie.
Tak, całkiem przyzwoicie wygrywają z drugiego seta z Gocławiem, ale powiem szczerze, z takiej z obserwacji i tu bardzo, bardzo tak szczerze do bólu, momentami mógłbym powiedzieć, że reprezentują nawet poziom drugiej ligi, także jest naprawdę przyzwoicie.
Czy sport to ogólnie ważna sfera dla dzielnicy?
Tak, bardzo ważna, jak tylko możemy wspieramy, bo to jest taki najlepszy przykład amatorskiego sportu, że kiedyś ktoś coś grał nawet w szkole średniej czy na studiach i może dalej kontynuować w takich właśnie tego typu rozgrywkach, gdzie dzielnica stara się dofinansować, bo to jest jakby kontakt ciągle ze sportem, promujemy właśnie tego typu sporty. Coraz bardziej popularne jest bieganie, w niedługim czasie będzie właśnie u nas odbywał się bieg ulicami Ursusa. Są oczywiście profesjonalne kluby w naszej dzielnicy, ale są też takie właśnie jak tego typu działania, które po prostu promują i popularyzują sport wśród młodzieży i dorosłych oczywiście.
Ze mną kibicujący drużynie Ursusa radny dzielnicy pan Dariusz Grylak.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę powiedzieć, jak wrażenia z tego meczu? Czy są naprawdę wielkie emocje?
E, tak, tak, zdecydowanie. Tym bardziej, że nasze iskierki e, prezentują grę na wysokim, dynamicznym poziomie. E, tym bardziej, że drużyna z Gocławka jest drużyną, która dwa razy pod rząd e, ten turniej wygrała. E, więc naprawdę cieszy e, ta tutaj przewaga. Tym bardziej, że jest to drugi set.
I myślę, że ten mecz wygramy.
Chyba właśnie za chwilę będzie zwycięstwo, a proszę powiedzieć, jak dzielnica stara się wspierać takie inicjatywy sportowe?
Przede wszystkim poprzez stworzenie bazy sportowej w każdej ze szkół. Staramy się, żeby były boiska na wysokim poziomie, żeby były hale sportowe przy każdej ze szkół. I tutaj niestety naszą bolączką jest to, że w szkole numer jedenaście, w tej szkole, która ma bardzo piękną halę, nie ma z prawdziwego zdarzenia boiska do piłki nożnej. Walczymy o to, żeby takie boisko powstało, natomiast problemem są jak zwykle pieniądze. Jeżeli te środki będą, jeżeli się szybko znajdą, to na pewno będzie jedna z pierwszych inwestycji, którą poczynimy tutaj na terenie Niedźwiadka. Boisko dla jedenastki.
Dziś byliśmy świadkami rozgrywek męskiej siatkówki w Ursusie. Pani jako kobieta również jest zagorzałym kibicem tego sportu?
Ja tak, ponieważ mam trzech sportowców w domu, mąż jest nauczycielem tej szkoły i uczy W F u. Dwóch synów, ogromnych kibiców i kochają piłkę nożną. Natomiast moją ulubioną dyscypliną sportu jest właśnie siatkówka. Także bardzo z wielką przyjemnością obejrzałam i jestem zachwycona.
I komu pani dzisiaj kibicowała?
No niestety za W F u chłopakom <laughs> i Iskierką. Także cieszę się bardzo. Bardzo piękna impreza. Oby było jak najwięcej sportowców, bo piękny to, piękny to sport.
Ze mną doceniony jako najlepszy zawodnik dzisiejszych rozgrywek Paweł. Powiedz proszę, jak oceniasz te zawody?
Naprawdę na wysokim poziomie, szczególnie mecze, które były w lidze do tej pory. Te zespoły, które znalazły się tu w finale, naprawdę pokazywały fajną siatkówkę momentami. Graliśmy już tak naprawdę w ramach jak profesjonalna liga, także dużo jest osób też, które grały kiedyś w lidze zawodowo, a teraz tak sobie dla przyjemności też gramy tutaj. Także poziom był naprawdę wysoki, był fajny. Tylko sprostowanie, że zawodnik całej ligi nie dzisiejszych zawodów, bo dzisiejszych zawodów był z piętnaście pięćdziesiąt, także
Okej. Cała liga, czyli jeszcze większe osiągnięcie tak naprawdę.
no regularna forma, można tak, tak powiedzieć, tak?
No właśnie, jak przygotowujesz się do zawodów?
Duże słowo, ale...
Jak trenujecie?
Trenujemy z reguły około dwu, dwa razy w tygodniu. Nie ma za, za bardzo czasu, bo nie wszyscy pracujemy, także to jest takie hobby tylko, żeby spotkać się, aktywnie spędzić czas i zrobić coś fajnego dla siebie.
A co, co dalej po dzisiejszych zawodach?
Yy, dalej no, są plany gry z powrotem w lidze zawodowej. Jeśli pozwoli na to czas, to pewnie wrócimy.
W takim razie życzę powodzenia i samych sukcesów.
Dziękuję bardzo.
Ze mną Radek, kapitan zwycięskiej drużyny piętnaście pięćdziesiąt. Powiedz, jak oceniasz zawody?
No, dla nas zawody były naprawdę wielką niespodzianką. Ten sukces, nie wiem, tak naprawdę nie spodziewaliśmy się tego. Wyszliśmy z rundy kwalifikacyjnej na trzecim miejscu bodajże, ale z wielkimi nadziejami przystąpiliśmy do turnieju.
Mecze były bardzo zacięte, z tego co widziałam, a wymiany piłek bardzo długie. Powiedz, jak oceniasz swoich przeciwników?
To bardzo dobre drużyny. Gocław tak naprawdę był faworytem. Z nami wygrali pierwszy mecz w tiebreaku, bo w tiebreaku, ale wygrali. I potrzebowaliśmy lepszych wyników przeciwnych drużyn, żeby zająć to pierwsze miejsce.
Jakie dalsze plany?
My trenujemy, jesteśmy w większości zawodnikami U K S ósemka Pruszków, także trenujemy, przygotowujemy się do przyszłego sezonu w Lidze Polskiej czwartej.
Ze mną Maciej, organizator dzisiejszych rozgrywek, jednocześnie zawodnik. Powiedz, jak oceniasz zawody, atmosferę, ich przebieg, no i całą rywalizację.
Na początku chciałbym bardzo serdecznie podziękować naszym sponsorom, a przede wszystkim zarządowi dzielnicy Ursus, gdyż to dzięki jakby im ich środkom jesteśmy w stanie tą ligę zorganizować, jesteśmy w stanie grać takie wspaniałe mecze, jakie dzisiaj między innymi tu były. Jeżeli chodzi o całą rywalizację, to liga składa się z trzech lig. Pierwszej, drugiej, trzeciej. W pierwszej lidze jest dziesięć zespołów, w drugiej jest osiem i w trzeciej też jest osiem. Na początku są, są, jest runda zasadnicza, grają wszyscy każdy z każdym. No i tak jak dzisiaj mieliśmy turniej Final Four, spotkały się cztery najlepsze drużyny po rundzie zasadniczej, które grały również z tym każdy z każdym. No i jakby to decydowało o tym, kto zdobywa mistrzostwo. Jeżeli chodzi o poziom rozgrywek, w tym roku mamy naprawdę stojący na wysokim poziomie. No jednocześnie ilość zespołów, które też mieliśmy okazję gościć w Ursusie, była wyjątkowo duża, wyjątkowo duża. Myślę nawet, że mieliśmy rekord, gdyż wystartowało na samym początku dwadzieścia sześć zespołów.
To bardzo dużo w takim razie. W finałowej czwórce były cztery najlepsze zespoły. Czy faktycznie od samego początku wybijały się na tle innych?
E, tak, gdyż w zeszłym roku A Z S Gocław, którzy dzisiaj zajęli drugie miejsce, e, przegrał tylko jedno spotkanie. Iskra Warszawa, Iskra Galeria Ursus Warszawa również przegrała w rundzie zasadniczej tylko jedno spotkanie. Natomiast dwie wcześniejsze drużyny przegrały tylko dwa spotkania. Także od samego początku dzisiaj cztery zespoły, które mieliśmy okazję gościć, e, pokazywały, że trzymają równy poziom, że zawodnicy grają na wysokim poziomie. No i jakby, no i dzięki temu mogliśmy się dzisiaj spotkać w takim składzie, jakim byliśmy.
Jakie są dalsze plany? Kiedy zaczniecie kolejny sezon rozgrywek?
Wszystko jest uzależnione od tego, kiedy znajdą się oczywiście pieniążki. Natomiast wszystkie informacje można znaleźć na stronie ligi w w w kropka liga myślnik ursus siatkówka kropka org. Tam są wszystkie aktualne informacje, ale osobiście wydaje mi się, że kolejny sezon wystartuje już w październiku w tym roku.
Dziękuję za rozmowę i mam nadzieję, że wszystko pójdzie zgodnie z planami.
Dziękuję, ja też mam taką nadzieję.